W województwach małopolskim, wielkopolskim, warmińsko-mazurskim, pomorskim i łódzkim uczniowie powrócili już do szkół z zimowego odpoczynku. W kilku innych regionach ferie są na półmetku. Dla dzieci w zachodniopomorskim dwutygodniowa przerwa w zajęciach właśnie się rozpoczęła. Ferie potrwają u nas do 26 lutego. Tunelowa górka, która ma być namiastką Alp w Świnoujściu, nie jest jeszcze gotowa, ale ruchu i atrakcji w czasie zimowej laby w Świnoujściu nie zabraknie. Zapewniają nas o tym przedstawiciele Ośrodka Sportu i Rekreacji Wyspiarz, Biblioteki Miejskiej oraz Miejskiego Domu Kultury, a nawet Muzeum Rybołówstwa. Już w pierwszym dniu ferii przekonaliśmy się, że chętnych do skorzystania z propozycji nie brakuje. W Uznam Arenie w hali sportowej pod okiem trenera ćwiczyli miłośnicy koszykówki i siatkówki. Kilka kroków obok zajęcia prowadzą instruktorzy pływania. Na środku dużej niecki basenu umieszczono urządzenia sprzyjające wodnym sportom. W Uznam Arenie spotykamy dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji. Marek Bartkowski zapewnia, że jego pracownicy postarali się, by atrakcji feryjnych nie brakowało dzieciom z obu stron Świny.
OSIR uzupełnia ofertę programową zrealizowaną przez Miejski Dom Kultury, Bibliotekę Publiczną i Muzeum Rybołówstwa. My również wpinamy się w to wszystko i tak jak widzicie, panowie, państwo, w dniu dzisiejszym otwarte zajęcia z piłki siatkowej prowadzone przez naszego instruktora. W siatkówce takie same zajęcia prowadzimy w tenisie stołowym oraz również w piłce koszykowej. To dzieje się na Lewobrzeżu, w tej hali. Natomiast na basenie od soboty do niedzieli mamy taką fajną zabawę dla dzieciaków, wodny tor przeszkód. Można pohacać sobie, wejść na basen. I tu taka informacja organizacyjna, że z tego wodnego toru przeszkód mogą skorzystać dzieciaki w obecności opiekuna prawnego. Jest on dedykowany dla dzieci w wieku 7-13 lat. Jest to jedyna biletowana impreza w czasie ferii na naszych obiektach. Przemyśleliśmy to wcześniej, bilet, tak zwany bilet feryjny, to jest 8 zł za wejście na godzinę na pływalnię. Na prawobrzeżu natomiast na hali sportowej dla dzieciaków, młodzieży z tej części miasta gry i zabawy realizowane również przez naszych instruktorów w formie free za darmo. Nie robimy żadnych zapisów. Każda chętna osoba, która chce skorzystać z tej formy, z naszej oferty sportowej, serdecznie zapraszamy. Bez zapisów. Proszę korzystać, jak widzicie dzisiaj Państwo, są wolne miejsca, także jeszcze kto by przyszedł, chętnie dołączy do grupy i może korzystać. Bardzo serdecznie zapraszam na wszystkie nasze obiekty sportowe. Czas wolny 2 tygodni dla tych dzieciaków, które nie wyjechały. Proszę skorzystajcie z naszej oferty programowej. Serdecznie zapraszam.
Dużym zainteresowaniem cieszą się także zajęcia w pracowniach Miejskiego Domu Kultury. Czas ferii to doskonała okazja, by rozwijać artystyczne i plastyczne talenty najmłodszych. Zajęcia prowadzą doświadczeni instruktorzy, dzieci z zapałem malują, rysują i lepią.
Tu także o miejsca nie jest łatwo, to także powód do satysfakcji dla organizatorów. Bartłomiej Wódkę z działu organizacji imprez Świnoujskiego MDK-u mówi o pełnych już listach, ale także o rezerwowej.
Faktycznie już nie ma wolnych miejsc na wszystkie zajęcia, które przygotował Miejski Dom Kultury w czasie kreatywnych ferii zimowych 2023. Co prawda zaznaczę, że na drugi tydzień być może uda się jeszcze dostać na listę rezerwową. Nic nie mogę obiecać, ale czasem ktoś się wykruszy. Mówię o liście rezerwowej, ponieważ taką też zawsze tworzymy na wypadek, gdyby wykruszył się ktoś z tych, którzy się zapisali w pierwszej kolejności. Natomiast faktycznie przygotowaliśmy masę różnych zajęć. To jest blisko 160 godzin różnych warsztatów, zajęć, wycieczek, ponad 75 propozycji w ogóle to jest. Prowadzi to raptem 9 instruktorów, bo mówimy tutaj oczywiście o siedzibie głównej, ale również o naszych prawobrzeżnych filiach Warszów, Przytor i Karsibór. Wszędzie gdzieś coś przygotowaliśmy. Co wśród tych propozycji? Podstawowe rzeczy oczywiście związane z malarstwem, ale też nie takie najzwyczajniejsze, bo na przykład jest to malowanie na porcelanowych płytkach, tak zwane azulejo. Jeżeli ktoś był w Portugalii, zwłaszcza w Porto, gdzie masa takich mozaik stworzonych właśnie z azulejo jest, to będzie wiedział, o czym w tym momencie mówię. Natomiast też mamy pracę z gliną, mamy możliwość tworzenia ze samoutwardzanej gliny różnych rzeczy, później oczywiście ich pomalowania. Ważna rzecz, wszystkie materiały, które są potrzebne do tworzenia tych różnych rzeczy, zapewnia Miejski Dom Kultury. Co jeszcze istotniejsze, zapewnia je za darmo. Wszystkie zajęcia w ramach feryjnych są bezpłatne. W przeciwieństwie do wielu innych ośrodków kultury w całym naszym regionie Pomorza Zachodniego, wszystko jest za darmo dzięki temu, że jesteśmy dofinansowani przez Urząd Miasta. Tak naprawdę ilość zajęć jest przeogromna. Są zajęcia teatralne, można tworzyć kukły teatralne, można tworzyć grafiki, a później umieścić je na przykład na t-shircie. Multum rzeczy, które nie tylko kreują jakby kulturę, ale też pozostawiają namacalny ślad dla każdego z uczestników. Osobną sprawą jest zaplanowany na koniec ferii warsztaty dubbingowe z Tomkiem Steciukiem. Myślę, że znany w Świnoujściu nasz krajan, który jest nie tylko aktorem musicalowym i teatralnym, ale przede wszystkim aktorem dubbingowym. Trudno znaleźć animację czy nawet film fabularny, który wymaga podłożenia głosu, w którym Tomek Steciuk nie brałby udziału. Najbardziej chyba znane role to oczywiście Prosiaczek z Kubusia Puchatka, czy szeregowy z serialu Pingwiny z Madagaskaru. Tych ról jest naprawdę od groma. To właśnie z nim będziemy prowadzić zajęcia, gdzie uczestnicy, młodsza i starsza grupa, będzie nie tylko pracowała nad tym, jak podłożyć głos, jak modulować tym głosem, żeby stworzyć postać z ulubionej kreskówki, ale też jak interpretować dany tekst, jak go ze zrozumieniem czytać i tak dalej, i tak dalej. Też już niestety na te zajęcia mamy full listę, ale jak zwykle, skoro są w drugim tygodniu, to może ktoś jeszcze zrezygnuje, coś się może wydarzyć. Warto spróbować na początku drugiego tygodnia jeszcze do nas zadzwonić, a nuż coś się uda. Ostatnią rzeczą, na którą chciałbym jeszcze zaprosić, mimo tego, że już nie ma miejsc, to jest konkurs na TikToku. To jest dla nas zupełna nowość, ponieważ to konto TikTokowe dopiero co założyliśmy, też jeszcze do końca nie wiemy, jak to się sprawdzi. Natomiast codziennie nasza prawobrzeżna filia umieszcza na TikToku Miejskiego Domu Kultury krótki filmik z hasłem dnia. To jest krótka rymowanka związana z jakąś aktywnością. Wystarczy wejść na tego TikToka, jakby w odpowiedzi na ten film nagrać swój własny film, odnoszący się oczywiście do tego hasła. I później go opublikować. To wszystko. Każdy może wziąć w tym udział, wystarczy 5 razy wziąć w tym udział, żeby być losowanym wśród laureatów do drobnych upominków. Jeżeli ktoś oczywiście wystąpi, jakby mniej tych filmów nagra, mam nadzieję, że po prostu będzie się dobrze bawił. Muszę przyznać, że akurat na brak tych młodych talentów nie narzekamy. Dobrym przykładem tutaj są pracownie plastyczne, które też regularnie nie tylko biorą udział w konkursach ogólnopolskich, ale też je wygrywają. Wystarczy wejść na nasz fanpage Pracowni Plastycznych Poddasze, żeby zobaczyć po pierwsze, jakie prace tworzą młodzi artyści, po drugie, że naprawdę w dobrych konkursach zajmują bardzo wysokie miejsca. Niejednokrotnie prace tych naprawdę młodych ludzi są na bardzo wysokim poziomie. Staramy się je publikować w miarę możliwości, żeby też pochwalić się twórczością naszych podopiecznych.
Podobno już samo przebywanie pośród bibliotecznych półek może duchowo wzbogacić młodego zwłaszcza człowieka. Ale ferie w Bibliotece Miejskiej, jak się okazuje, to okazja do kontaktu.
Tak, nie tylko z książkami, ale oczywiście książka będzie taką naszą kanwą, na której będziemy pracować. Dlatego, że przygotowaliśmy, wydaje mi się, bardzo taką fajną ofertę dla dzieci. Będzie dużo warsztatów plastycznych, W oparciu o literaturę polską i literaturę światową będziemy malować ilustracje do książek, do opowiadań na folii transparentnej. Będziemy robić planszówkę, grę planszową, tworzyć jej regulamin, tworzyć jej grafikę, właśnie w oparciu o postacie, które występują w książkach, oczywiście przede wszystkim dla dzieci. Będziemy czytać legendę o Świnoujściu i tworzyć makietę miasta albo takich charakterystycznych budynków, które znajdują się w Świnoujściu. A także będziemy poznawać bohaterów książek dla dzieci. W tym roku myślę, że w tym roku feryjnym myślę, że zapoznamy dzieci ze skarpetkami, czyli to jest książka pani Justyny Bednarek o bardzo ciekawych, niesfornych skarpetkach. I to w tym roku przygotowaliśmy. Oczywiście będzie też kodowanie na dywanie, czyli takie rozwiązywanie zadań logicznych. I oczywiście będziemy się bawić sztucznym śniegiem. Cieszą się zainteresowaniem nasze zajęcia. Mamy praktycznie komplet. Wiem, że niektóre dzieci tutaj chorują, bo mieliśmy też zgłoszenie od rodziców, jednakże mamy listę rezerwową i praktycznie na bieżąco uzupełniamy tutaj osoby, które by chciały jeszcze dodatkowo skorzystać z naszych zajęć.
Czy dziecko można przyprowadzić na zajęcia i zostawić je tutaj pod bezpieczną opieką, czy rodzice też muszą być tak jak w przypadku chociażby OSIR-u, gdzie opiekunowie muszą być z dziećmi?
No nie, rodzice mogą zostawić bezpiecznie dzieci u nas, my się tutaj dziećmi zajmiemy. Biblioteka jest miejscem bezpiecznym dla dzieci, więc spokojnie rodzice mogą, że tak powiem, udać się gdzieś czy na zakupy, czy na chwilowy odpoczynek, a my w tym czasie z dziećmi będziemy robić różne ciekawe rzeczy.
No i może przy okazji załapią tego bakcyla czytelnictwa, tęsknotę za książką.
Na to liczymy, dlatego właśnie pracujemy między innymi na literaturze dziecięcej, żeby przedstawić dzieciom, przypomnieć dzieciom postaci literackie, żeby pokazać, że to nie tylko czytanie, ale można malować, można rysować, można tworzyć różne historie. Zapraszamy do biblioteki.
Ale do feryjnych zaproszeń możemy w tym roku dołączyć jeszcze jedno, bo swoje propozycje ma także Muzeum Rybołówstwa. Jedną z nich jest otwarta dziś wystawa, na której dzieci mogą zobaczyć pamiątki z historii przedsiębiorstwa połowów dalekomorskich i usług rybackich Odra, firmy, z którą związany był nie jeden dziadek dzisiejszych uczniów. To jednak nie koniec nowości w muzeum.
Wystawę, którą przygotowaliśmy na okres ferii, jest to wystawa zatytułowana Na co dzień niedostępne. Jest to ekspozycja przedmiotów przekazanych dla muzeum przez darczyńców. No niestety na co dzień nasz rozmiar naszych sal wystawowych nie pozwala nam na pokazanie wszystkiego, co otrzymujemy, więc większość tych przedmiotów niestety trafia do magazynu i chcąc wyrazić naszą wdzięczność, postanowiliśmy przygotować taką wystawę Nadmienię, że oczywiście to nie są wszystkie dary, jeszcze część jest w magazynie, więc planujemy w przyszłości kolejne takie wystawy. Z myślą o dzieciach przygotowaliśmy ofertę bezpłatnego wejścia. To jest wejście dla dzieci i młodzieży ze szkół podstawowych i ponadpodstawowych. Chcielibyśmy w ten sposób zachęcić dzieci do przychodzenia do nas częściej, tak? Bo przecież to nie tylko ferie, bo przed nami i Noc Muzeów, i sezon. Także chcielibyśmy po prostu zaciekawić i pokazać, że coś tutaj się co jakiś czas dzieje, coś się zmienia, że nie są to tylko wystawy stałe, że po prostu warto nas odwiedzać.